Witamy się, ja z herbatką. Cichutko mówię, bo jak widać, Wituś śpi. Dzisiaj mamy poniedziałek, dwudziestego piątego grudnia. I tak u nas, o tak, Wituś świętuje. Niedługo jedzie w gości na śniadanko, ale ogólnie tak u Witusia wyglądają poranki święta. Wtulił się w moje nogi i chrapie. Taki jest zmęczony po wizycie świętego Mikołaja. A jak u Was wyglądają święta? Jak u Was wygląda poranek poniedziałkowy, pierwszy dzień świąt? Bo u nas właśnie tak, ja taki piękny kubas <laughs> z Witulkiem, <laughs> herbatka i czekam, aż cały dom się obudzi i będzie śniadanko. Popijamy, a Witunia, jak to Witunia, o, skulał się i śpi. Śpi sobie maluszek. I będzie tak sobie spał, tak Witulek? O, tak będzie spał, kochani. Chcieliśmy się połączyć na szybko, coś powiedzieć. No ale Wituś, jak to widzicie, jak to piesek. On jest taki przekochany, żebym się tylko nigdzie nie ruszała. Przytulił się do moich nóg i chrapie. Tak więc z tej kanapy ściskamy wszystkich. Pozdrawiamy serdecznie. I Witula w swoim stylu przesyła śpioszkowe życzenia. Mamy nadzieję, że u Was Mikołaj też był. U Witusia był. Coś tam mi się udało nagrać. Ale że byliśmy w gościach, to starałam się jak najmniej. Ale zrobię taki filmik łączony z jego świąt. Chociaż większość by wyglądała właśnie tak. <laughs> Tak, Wituś, Wituś, Wituś. Powiedz wesołych świąt dla wszystkich. Piszcie, kochani, jak wyglądają wasze świąteczne poranki. Jak, o, bo Wituś to tak, chrapka. O, zbliżymy.
Dobra. Nie ma co nagrywać, kochani, jak widzicie. Witulek odpoczywa. Pyk. Tu. Więc do zobaczenia i wesołych świąt.